Powiem Ci, jak masz żyć. Jestem coach, branding manager, life e, training personals, e, meditation e, foundation, e, business, e, trener e, życia, e, coach. E, ja pierdolę. Kurwa, dzisiaj będzie o, o poradach. Przecież sam jestem wujek porada. To co? Czołóweczka i lecimy z tematem. A, subskrypcje. Jest dzisiaj nas cztery tysiące osiemset. Lecimy do piątki. Hej! No to hej, kochany człowieku, witam cię, wuja z Porada. Oczywiście, gdzie? No, <laughs> zaskoczę cię, na kanale Wujka Porady. Tak, tak, tu trafiłeś. Może też jesteś u mnie na fanpage'u, bo tam też wstawiam jakieś początki filmów. No dobra, ale do brzegu dzisiaj będzie o... Dobra, skąd pomysł w ogóle na ten film? Jadę wczoraj samochodem, słucham jakieś radia i pani prowadząca mówi, że za chwilę o jak sobie radzić ze stresem, jak coś tam, już czas nawet nie pamiętam z czym, ale przykuło moją uwagę coś takiego, że ta pani zaczęła wymieniać, no za chwilę będzie pani Ania, tam jakaś tam powiedzmy, i zaczęła wymieniać wszystkie jej e, tradycyjne, e, tradycyjne, <laughs> zaczęła wymieniać właśnie te wszystkie coach, life for coś tam, e, trener tego i tak dalej. I ty, kurwa, ta laska chyba miała z dwadzieścia, dwadzieścia tytułów, kurwa, a tego całego życia. No i chwilkę sobie posłuchałem tego. No dobra, spoko, okej. No bo teraz... E, <laughs> kurwa, no. Dzisiaj nie do końca ja <laughs> się trochę śmieję, bo hej, w ogóle sam się sam nazywasz, kurwa, debilu, wujek porada, a się śmiejesz z coachów życia, kurwa. E, jak zakładałem tą fundację w ogóle, nie? E, byłem już kilkanaście lat niepijącym alkoholikiem, x terapii, szpitali, meetingów i cholera wie co. No już kurde, czułem się tak, kurde, wyjebanie mądry, że teraz nic, tylko kurde otworzyć takie miejsce, pierdolnąć się na poduszkę i kurde wszystkim udzielać porady, że to tak, to nie tak, to srak i tak dalej. No i tak się stało i tak robiłem. Przez pierwsze dwa lata właśnie byłem takim kolesiem, który e, ciągle mm, e, myślał, że wie wszystko lepiej, e, był sfokusowany na innych, jak gdyby nie dawałem nigdy nic od siebie, e, tylko zawsze ktoś coś opowiadał, no to ja jakoś tam dawałem mu informację zwrotną, kurwa, oceniałem. Tak długo cisnąłem, aż się przyznał do tego, co tam pod spodem u niego siedzi. No dzisiaj mi się trochę to pozmieniało, bo dzisiaj myślę, że po pierwsze, e, znaczy ja przynajmniej tak mam, nie wiem jak wy. Ja mam coś takiego, że e, po pierwsze dzisiaj jeśli chcę skorzystać e, z kogoś porad, nie wiem, e, chcę kogoś naśladować, czy chcę się do niego zgłosić, no to patrzę, jak ta osoba żyje. Czy jest spokojna, czy rzeczywiście wprowadza te wszystkie mądre rady i porady do siebie, czy jest w tym prawdziwa, to znaczy się, że kurwa, no bo nie ma tak, że kurwa się wprowadza i już masz szczęśliwy life, kurwa i tak dalej. Dla mnie to jest obłuda. Albo, albo jesteś pod narkotykami, albo masz kurwa zorany łeb i cały czas udajesz coś, po prostu wiem, no znaczy udajesz, no mówię o sobie, może inni mają inaczej, może ich oświeciło, nie wiem, dobra, skupię się na sobie. Kwestia jest to właśnie tego typu, że dzisiaj myślę, że najważniejszym coachem, menadżerem życia, moderatorem, motywatorem jesteśmy my sami tak naprawdę. Oczywiście warto korzystać z ludzi, którzy coś przeżyli, zobaczyć, oglądać. Ja się tam inspiruję paroma osobami, a lubię sobie poczytać jakichś mnichów, lubię poglądać jakieś filmiki, a no lubię, lubię dużo rzeczy, lubię ludzi, którzy podróżują, no bo mnie to po prostu interesuje. Dla mnie to jest ciekawe, bo uważam, że ci ludzie prowadzą ciekawe życie, że nie walą ściemy, nie mówią, że jest kurwa słodko i tak dalej, pokazują też, że kurwa potrafią kurde nie zawsze mieć e, poukładane ze sobą. Ja dzisiaj wybieram takich coachów, ale tak jak no mówię, no dzisiaj mi się dlatego tak bardzo mocno podoba racjonalna terapia zachowań, bo tak naprawdę okej, jest przekazywana jakaś metoda, ale to ja wykonuję główną pracę. Dzisiaj jestem dorosłą osobą, która bazuje oczywiście na tych wszystkich myślach i przekonaniach, które dostałem w dzieciństwie, ale nie przyjdzie żaden cudowny lekarz, nie przyjdzie żaden cudowny mnich, jakiś coach, kurde, życia i nawet nie umiem tych tytułów powtórzyć, kurde, bo jestem e, niepowtarzający, nie pamiętam takich słów. Dzisiaj myślę, że warto jest mieć wiarę w samego siebie. Jeśli teraz mnie oglądasz, to zrobisz oczywiście sobie z tym moim filmikiem, co będziesz chciał, ale zachęcam cię do tego, żebyś miała, miał taką przestrzeń na to, żebyś sobie zaufać. Żeby po prostu sobie zaufać i nie mówić, że ktoś kurwa wie lepiej, jak ma wyglądać twoje życie. Bo przecież kurwa to nie jest jego życie, to jest twoje życie i ty z nim zrobisz dokładnie, co będziesz chciał. Jeśli ktoś ma lepszy pomysł na twoje życie i plan, to myślę, że warto mu dzisiaj pokazać przysłowiowego faka i powiedzieć, że stary, no nie znasz mnie, nie znasz moich myśli, nie znasz moich przekonań. To nie, to nie jest kwestia, bo kiedyś się bałem takiego podejścia, bo się bałem izolacji. To ja nie zachęcam do izolacji, wręcz przeciwnie. Okazuje się, że jak tak żyję, no to odpadają mi te wszystkie mądrzy ludzie, którzy chcą mi mówić, jak ja mam żyć, kurwa. Ja żyję po swojemu, nieraz się sparzam i to też jest okej, po prostu to ja decyduję, kto dla mnie jest mądry, kto nie jest mądry, co mam zrobić, co mam nie zrobić. Kiedyś takiego wyboru nie miałem, bo miałem mamę i ojca i musiałem brać tylko od nich, kurde, no bo fizycznie, psychicznie, e, emocjonalnie byłem Skazany tylko na tą przestrzeń. Dzisiaj tak nie ma. Dzisiaj jeśli zaufam sobie i wyjdę ze strefy komfortu, to rzeczywiście wtedy mogę gdzieś powiększać te swoje perspektywy i robić dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Dobra, muszę kończyć, bo jadą po mnie. Ktoś zadzwonił, że wariat na ulicy. <laughs> Trzymajcie się, dobrych myśli. Wierzcie w siebie, kurwa. Ale nie tak, o, wiesz, wszystko będzie okej, kurde. Wierzcie w sobie, że macie tą swoją w sobie mądrość, bo nikt od was nie jest lepszy, bo kurwa ma jakiś fakultet, albo jest profesorem, albo psychiatrą. Mm, to tak nie działa. Hej!